Oddech daje życie, a my to życie wprowadzamy w kolejną odsłonę festiwalu eFKI. Mówią nam organizatorzy tego artystycznego przedsięwzięcia.
Zaczynamy Festiwal Kultury Alternatywnej w Częstochowie.
Myślę, że jesteśmy gotowi, żeby przyjąć tutaj nie tylko mieszkańców Częstochowy, ale też wiele różnych grup z terenu całej Polski, bo przyjeżdżają do nas przeróżne grupy z wielu różnych miast, ale też z Ukrainy i z Korei Południowej. Więc rzeczywiście mamy taki międzynarodowy wymiar tego naszego festiwalu i cieszę się, że on jest organizowany po raz czwarty ze wsparciem i Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych i Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Dokładnie przyjechałem z Gdyni. Tam mieszkam na co dzień, tam funkcjonuję, a przyjeżdżam tutaj już od 4 lat. Od 4 lat prowadzę ten festiwal, mam ogromną przyjemność. W tym roku to oddech, więc zapraszam i Państwa, i wszystkich naszych widzów do tego, żeby wziąć ten oddech, żeby spędzić ten czas razem z nami.
Zaczynamy Festiwalem Kultury Alternatywnej, który dedykujemy szczególnie grupom z niepełnosprawnościami. Dlatego przyjeżdżają do nas przeróżne grupy właśnie z całej Polski, między innymi z takich warsztatów terapii zajęciowej, którą nasza fundacja też prowadzi. Dzisiaj też Paweł Łowicki z kolei w tej drugiej odsłonie festiwalu z gościnnym udziałem Iwony Chołuj, Teatr Nikoli, Teatr Nowy. Moc atrakcji też dla dzieci, strefa animacji, rękodzieło artystyczne, ale też spotkanie z wyjątkowym człowiekiem, bo z Przemkiem Kossakowskim, który też odwiedzi nasz festiwal.